Iskra zgasła, czyli śmierć muzy. Czarny duch, zmora bądź inne coś, odebrało, odebrało to, co jeszcze niedawno łatwiejsze było. Dziś zniknęło, całkowicie upadło. Chwała ci, Panie. Sławią cię chorały, lecz nie moje wersy. Pustą skorupą zostałem, chcę pisać, składać słowa, rymy i rytm odzyskać, w tym ideę na powrót. Chcę pisać, lecz posłuchaj pieśni tych słów paru, o nim, który ufał w swoją opatrzność, że jest bezpieczny, że nad nim czuwa. Aż przyszedł sam, bez opieki, niespodziewanie. Panie, tak chciałbym wielbić Twój świat, tak chciałbym, lecz słów mi brak.